Witajcie, TopMejt TV wita. Dzisiaj się spotykamy przed Meet Me, na razie przed. Za chwilę będziemy w środku, zobaczymy, co to jest za miejsce, kto je prowadzi. Wiemy tylko, że to polska kafejka w centrum Maidstone. Zaraz będziemy wiedzieli więcej, czym kuszą, co dobrego można zjeść, co dobrego można wypić. Zaczynamy, chodźcie. Dzień dobry, TopMejt TV wita. Dzisiaj będziemy gościć, właściwie gościmy już w kafejce Meet Me w centrum Maidstone, której właścicielami są Kasia Zielińska i Maciej Kowalski. Słuchajcie, jak w ogóle długo mieszkacie w Anglii?
Mieszkamy w Anglii od 15 lat.
15 lat już, tak?
Tak.
Oboje, tak?
Oboje.
Tak, i córka też.
To jeszcze przed Unią trafiliście, tak?
Przed Unią przyjechaliśmy.
Ciężko było?
Bardzo.
Jak to wyglądało? Co robiliście na początku?
Początki są zawsze ciężkie we wszystkim, także...
Mhm. Co robiliście na początku? Czym się zajmowaliście?
A nazwijmy to, generalnie pracowaliśmy jakby w zawodzie, który w tej chwili właśnie wykonujemy.
Mhm.
Pracowaliśmy, nazwijmy to po polsku, w gastronomii.
Okej.
Hotele. A jeszcze mieliśmy też dorywcze prace, które
Jak wszyscy Polacy tutaj zresztą.
Jasne, jasne.
pozwalały nam...
<clears throat> Cały czas mieszkacie w Maidstone, czy mieszkaliście wcześniej?
Tak. Pierwszy miesiąc po przyjeździe byliśmy w Londynie i potem już potem po miesiącu przenieśliśmy się tutaj do Maidstone i tak po prostu utknęliśmy.
Okej, super.
Tak.
Jak wam się tu mieszka w ogóle?
Dobrze,
15 lat to już kawał czasu jest, tak? Jak to...
zagnieździliśmy się jak orły we własnym gnieździe.
Okej. A w ogóle planujecie tutaj pozostać i z tym biznesem
Tak.
Tak.
już do końca raczej, tak?
Tak, bo mamy córkę, która ma w tym momencie 14 lat. Ona tutaj się urodziła.
Okej.
Dla niej Anglia to jest jej dom i dopóki ona nie będzie dorosła, to my nie możemy podejmować żadnej decyzji, że chcemy gdzieś się przenosić.
Jasne, jasne. A skąd z Polski jesteście?
Ja jestem z Trójmiasta.
Trójmiasto?
Wybrzeże.
Wybrzeże też, tak? A dokładniej?
W Gdyni.
Z Gdyni.
Z Gdyni, jasne. Super. Słuchajcie, od kiedy działa Meet Me? Od kiedy działa wasza kafejka?
Od sierpnia zeszłego roku.
Super. A w ogóle skąd się wziął pomysł na to, żeby coś takiego powstało w centrum Maidstone?
Pomysł był taki, ponieważ mamy córkę, która ma 14 lat, wiem, jak wygląda rynek dla młodych ludzi z pracą.
Mhm. Mhm.
Pomysł był na to, żeby otworzyć teraz biznes, rozkręcić go, a potem ona, jeżeli już będzie dorosła, to podejmie decyzję, czy chce w tym pracować, czy chce robić, iść swoją drogą, ale zawsze będzie miała za sobą jakieś zaplecze.
Okej. Czyli trochę dbacie już o córkę, tak? O jej przyszłość.
Tak myślimy o jej przyszłości, no taki pomysł, no.
W pewnym sensie jest to właśnie jakby zabezpieczenie przyszłości córki, nie pozbawiając
Super. Okej.
Chwilę, przeproszę.
ją wszelkich szans i uroków jej własnego rozwoju i życia, ale no, uważamy, że jeżeli będzie miała tą możliwość, że już będzie miała, jak to się mówi, w czym startować, to tylko będzie bonus.
Mhm. Mhm. Jasne, jasne. A jak długo trwało ten czas od pomysłu, okej, dobra, robimy kafejkę, do momentu otwarcia drzwi?
No przeszliśmy dosyć długą drogę i dosyć, no rzekłbym, że pierwszy raz spotkaliśmy się z zamkniętymi drzwiami i paroma płotami na drodze.
Mhm.
Zawsze mi było przekonanie, że
Mhm. Że łatwo tu biznes otworzyć.
w Polsce jest mnóstwo biurokracji, jakichś barier, przeszkód.
Mhm. A to odwrotnie, tak? Anglia też zaskoczyła.
A tutaj na nas Anglia zaskoczyła, że niestety bariery i przeszkody są, przypuszczam, że porównywalne.
Mhm.
Być może akurat byliśmy tymi jednymi z niewielu, co zaznali tego, ale no takie fakty, tak się stało.
No okej.
Ale udało się. Trwało to wszystko razem prawie rok czasu.
Prawie rok, tak? Bardzo długo.
Włącznie z tym, że nawet zaskarżyliśmy nasz bank przy okazji, który jakąś tam rekompensatę wypłacił, bo musimy się przyznać do błędu.
Oj, to wesoło było. Mhm. Mhm.
No i w zeszłym roku w sierpniu były skompletowane wszystkie papiery, podpisane umowy i wielkie otwarcie.
I wielkie otwarcie, tak? Okej. Pytanie, kto do Was przychodzi? Anglicy, Polacy, jaki jest podział? Jak to wygląda po tych 7 miesiącach pracy? Jak obserwujecie klientelę swoją? Kto jest Waszym gościem najczęściej?
No głównie rzekłbym, że jednak z głównym klientem, procentowo rozkładając, rzekłbym, że gdzieś 70% to są Anglicy, 30% Polacy i inne nacje.
Mhm. Mhm.
Mamy już taką dosyć sporą grupę Polaków, którzy polubili nas i polubili to, sobie jesteśmy w stanie zaoferować.
Kto jest lepszym klientem? Polacy czy Anglicy? Albo kto więcej u Was wydaje?
Tego nawet ciężko na takie pytanie odpowiedzieć jednoznacznie.
Mhm.
To wszystko zawsze zależy od sytuacji, od dnia, jak daleko jest do wypłaty.
Jasne, jasne. Okej. Czy planujecie, jeśli chodzi o Polonię, czy planujecie jakieś konkretne może spotkania, nie wiem, tematyczne dla Polaków? Czy coś takiego się dzieje, robicie? Albo są w planach takie pomysły?
Tak. Są w planach. Była już jedna bardzo konkretna przymiarka <clears throat> Wieczoru, nazwijmy to literackiego.
Super.
Niestety z zupełnie takich niezależnych przyczyn to po prostu było związane, że siostra jednej z głównych organizatorek tego przedsięwzięcia była wówczas w ciąży i nagle się okazało, że siostra rodzi i to w Szwecji, także koleżanka musiała się błyskawicznie ewakuować z Anglii do siostry, bo tak były umówione i taka była potrzeba.
Mhm. O. Ale to raczej pozytywna sprawa.
Ale to, nazwijmy to, temat otwarty.
Czyli temat otwarty, tak? Jasne. Czy gdyby ktoś z waszych, nie wiem, polskich klientów miał jakiś pomysł na jakieś spotkanie wieczorne albo jakąś swoją imprezę, może do was uderzać, tak?
Tak, tak.
Może z wami się spotkać, popytać.
Jesteśmy bardzo otwarci i wręcz sobie gdzieś tam właśnie zakładamy w głowie, że to jest kwestia czasu i bo jednak nie da się ukryć, że pierwsze miesiące od otwarcia takiego przedsięwzięcia to jest ciągłe usprawnianie i ciągłe popychanie jakichś spraw, które były, nazwijmy to, w planach, ale wszystkiego na raz nie można przygotować, wszystkiego tak na raz, bum, jest otwarte i wspaniale.
Mhm. Super. Jasne, jasne. Jasne, jasne. Czy to jest wasze jedyne zajęcie, czy coś jeszcze robicie oprócz prowadzenia tej kafejki?
Nie, mamy jeszcze kilka takich, nazwijmy to, stałych, ciągnących się za nami prac i z różnych względów nie pozbyliśmy się tego.
Okej.
I dobrze.
Mhm. Wróciła do nas Kasia, miała właśnie gości, obsłużyła, tak?
Tu pana.
Tak, już siedzi para i wróciła do nas. Rozmawialiśmy o tym właśnie, kto jest waszym gościem, waszymi gośćmi, ale wracając do ciebie, czym kusicie? Najczęściej kusicie swoich gości? Co podajecie? Co można u was wypić? Co można zjeść? Kto piecze te ciasta? Przygotowuje posiłki?
Ciasto piecze nam pani, która zresztą też jest Polką notabene i mamy takie typowo polskie ciasta.
O.
Staramy się, żeby te ciasta były no dobre, takie domowe, zupełnie inne niż te, co się kupuje w sklepach.
Mhm. Okej, to co najczęściej jest kupowane? Albo zamawiane.
Sernik, zamawiamy sernik taki polski pieczony, jabłecznik, który podajemy na ciepło z lodami, tak, z lodami, albo z kastardem i z bitą śmietaną, cappuccino, które naprawdę cieszy się sporym powodzeniem.
Mhm. Mhm. Jadłem. Mhm. Super.
I też ciasto czekoladowe, taki tort czekoladowy.
Czy coś jeszcze oprócz ciast serwujecie? Jakieś takie...
Oczywiście mamy również polskie rurki z bitą śmietaną i myślimy, że to tak bardziej właśnie w stronę polskiego klienta, który by chciał przyjść do nas.
O! Mhm.
Gofry, które mamy też, serwujemy z bitą śmietaną, czy z owocami, z lodami.
Super.
Naleśniki takie typowo polskie, może nie z twarogiem, ale mamy i na słodko, i takie na kwaśno, jak ktoś by chciał, z grzybami, z serem, z kurczakiem też możemy mieć.
Mhm. Super. Brzmi smacznie. Powiedzcie mi, po tym czasie 7 miesięcy, nie żałujecie?
Nie.
Jak to wygląda? Jak to widzicie? Widzicie progres, widzicie postępy w rozwoju tej kafejki? Coraz więcej ludzi przychodzi.
Takie drobne kroki, takie drobnymi kroczkami do przodu. No może nie jest to wielki progres, bo w żadnym biznesie chyba to tak nie wygląda, że to od razu się odnosi wielki, spektakularny sukces, ale jakoś pomału, pomału.
Mhm. Jasne, jasne. Już chyba nie teraz. A powiedzcie mi, mieliście jakąś taką dziwną sytuację z klientami? Coś się wam przydarzyło?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, odpukać, tak? <laughs> Okej.
Odpukać, jeszcze nie.
Kwestia czasu pewnie, tak?
Wydaje mi się, że to też jest kwestia podejścia do ludzi.
Mhm.
Jeżeli człowiek jest dla drugiego miły i serdeczny, to też dostaje z powrotem to samo.
Jasne, to jest świetna uwaga.
Staramy się być po prostu mili i staramy się po prostu wszystkich naszych gości traktować jak członków może naszej rodziny. <laughs> Albo naszych przyjaciół, którzy przychodzą do nas po prostu przyjść, spędzić z nami czas.
Wow, to brzmi bardzo fajnie. Mhm.
Zresztą takie było założenie kawiarni, że wszyscy mieli tu się czuć jak w domu.
Tak, takie jest nasze założenie, żeby czuć się tutaj jak w domu. Po prostu zamyka się za sobą drzwi i kompletnie wszystkie problemy zostawia się tam, a tutaj relaks, taki spokój, wyciszenie.
Mhm. Jasne. Wystrój bardzo fajny. Szukam jakiegoś akcentu polskiego. Może gdzieś ukryty macie akcent polski.
Nie, nie.
Nie ma na razie.
Nie.
Bo pomysł nie był tylko, żeby to była taka kafejka typowo polska, bo baliśmy się takiego zaszufladkowania, że Polacy okej, będą przychodzić, ale strach, że
Jasne.
Że się odetniemy
Okej.
Anglicy będą się bać, że
od...
Okej.
typowo polska to pewnie nie dla nich, może się nie odnajdą. My chcemy, żeby to było takie kosmopolitańskie, takie bardziej dla wszystkich.
Super.
Chcesz przyjść, proszę bardzo, nie ma znaczenia, czy ty jesteś Polakiem, czy ty jesteś Anglikiem, czy ty jesteś zupełnie innej narodowości.
O. Świetnie. Mhm. Super.
Jeżeli się czujesz dobrze, to
Słuchajcie, powiedzcie mi takie stałe pytania, które zadajemy wszystkim naszym gościom. Czy w ogóle planujecie powrót do Polski? A jeśli tak, to co musiałoby się stać, żebyście nagle wsiedli w samolot, tak, wracamy do naszego ojczystego kraju?
nie. Ja nie.
Nie.
Nie planujemy, nie było na ten temat żadnych poważnych rozmów pomiędzy nami.
Mhm.
Tak na początku żeśmy zaznaczyli, bardzo poważnym faktem w tym wszystkim jest córka, która jakby siłą rzeczy podjęła też i za nas decyzję.
Mhm.
Zresztą nawet dosyć dawno, jeszcze w młodym wieku, mocno się określiła, że no sorry, ale ona się nie czuje.
Okej.
Polką za bardzo.
I tutaj Anglia to jest jej dom, tu są jej znajomi, jej
I jej życie, no.
Jej życie, jasne.
życie.
Dobrze, powiedzcie mi, 15 lat minęło, ale co was najbardziej dziwi jeszcze w Anglii? Czy są takie rzeczy, które rzeczywiście jeszcze dla was mają takie znamie, kurczę, co to w ogóle jest? Jak to wygląda? Jak to może tak się dziać? Jest coś takiego? Nie wiem, dwa krany, tak? English breakfast.
Znaczy, to nas też może w pewnym sensie cały czas zadziwia i tak troszeczkę uważamy, że to jest głupie, no ale taki jest ten kraj, to jest specyfika tego kraju. Po 15 latach po prostu już do tego żeśmy się przyzwyczaili, że są trochę inni, są trochę dziwni i trzeba ich po prostu takich przyjmować.
Jasne, jasne.
Chociażby sam fakt, że konserwatyści cały czas są na topie.
Ach, to już inna sprawa, jasne. Powiedzcie mi, Jaki najczęściej pijecie alkoholów? Jeżeli macie już czas, spokojny wieczór, tak? Co popijacie sobie? Do...
Uwielbiamy białe wino.
Białe wino, super, świetnie. A gdzie robicie zakupy najczęściej?
To różnie, to różnie. Generalnie, ponieważ blisko naszego domu i jest Sainsbury, robimy zakupy w Sainsbury.
Okej, jasne.
Wynika to też z braku czasu.
Ale z powodu biznesu robimy w paru innych miejscach. Nie będziemy zdradzać gdzie, ale też są bardzo dobre.
Mhm. <laughs> Jasne. <laughs>
I tak jak powiedziałem, ze względu na biznes musimy być bardzo otwarci.
Jasne, oczywiście. Szukacie gdzie najtaniej, tak? Gdzie można kupić albo dobrą jakość, dobry.
Może nawet nie, że najtaniej, chodzi nam o jakość.
To, co potrzebujemy
Jasne.
Tak, chodzi nam też o jakość i o to, co my potrzebujemy.
i
Pewnie klienci wracają do dobrego, tak?
Tak,
Dobre ciasto, dobra
tak jest, tak jest.
tak.
kawa, dobry sok, jasne.
Dlatego naszą zasadą jest to, żeby gość, który przyszedł raz i przyjdzie ponownie, dostał to samo, co dostał za pierwszym razem.
Albo jeszcze lepiej.
Super, fajnie.
I dlatego staramy się, żeby zawsze było tak samo.
Z uśmiechniętym właścicielem, jasne. Dobrze, powiedzcie mi, jakie macie pasje? Mówiliście, że macie swój biznes ten, o którym rozmawiamy. Macie jeszcze kilka innych, tak, o których nic nie wspominaliście, ale co jest waszym takim czymś, co was relaksuje, poświęcacie trochę czasu?
Tak.
Macie jakieś takie pasje swoje?
Nie wiem, pasję, może tak ciężko nazwać, że to jest taka typowa pasja.
Albo hobby, mini hobby.
Podróże.
Lubimy podróżować, ale z braku czasu musimy
Podróże, tak? Super.
Teraz jesteśmy mocno uwiązani i trochę nam podcięło skrzydła, ale już w planie jest
niestety...
Gdzie byliście ostatnio, powiedzcie mi?
ostatnio Hiszpania.
Ostatnia podróż.
Hiszpanii, tak.
Hiszpania, tak? Jasne.
Ale wspominamy bardziej Maltę.
Maltę.
<laughs> Tak.
O, czyli możemy polecić Państwu Maltę. Powiedzcie mi, czy wakacje, mam ostatnie pytanie, wakacje gdzie?
Bardzo.
Polska, UK czy ciepłe krainy, tak?
Grecja.
Grecja, tak?
<laughs>
Generalnie w tym roku planujemy Grecję. Do Polski, jeżeli jedziemy, to jedziemy typowo odwiedzić rodzinę i staramy się to robić raz do roku.
Grecja, super. Mhm.
No w związku z tym, że otwieraliśmy biznes w zeszłym roku, jakoś to nam nie wyszło.
Jasne.
A w tym roku postaramy się jakoś to nadrobić, ale też tak trochę czasu na to brakuje.
Pewnie się zgodzicie, bo to jest też taki syndrom tego czasu, że po pewnym momencie już pobytu w Anglii już coraz ciężej się wraca do Polski, tak? Albo tego czasu brak też.
Myślę, że to nie jest nawet
Mhm.
Tak, tak.
spowodowane tym.
Mhm.
Bardziej spowodowane jest naszą córką. Ona nie lubi jeździć do Polski.
Ale w tej chwili to zdecydowanie brak czasu.
No tak, bo przez to, że mamy biznes.
Też. Mhm.
Jesteśmy 7 dni w tygodniu naprawdę zajęci po 12-14 godzin dziennie.
Tak, bo my na nogach. No to jest ciężka praca.
To
Ale pewnie daje wam mnóstwo satysfakcji, tak? Jeżeli klient wychodzi uśmiechnięty, tak, zjadł fajne ciasto, wraca, tak?
tak jest. Jak na tą chwilę satysfakcja jest dla nas super ważna, bo motywuje po prostu.
Pewnie, że tak. Ja myślę, że to wam zadziała i ci klienci będą wracali. Mam nadzieję, że dzięki temu wywiadowi w TopMejt TV będziecie mieli więcej klientów. Mamy też parę pomysłów dla was, co możemy zrobić, ale o tym będziemy rozmawiali później. Dziękuję Państwu. Zapraszamy do oglądania kolejnych wywiadów. Przypomnę, że jesteśmy w kafejce Meet Me w centrum Maidstone, gdzie Kasia i Maciej prowadzą to świetne miejsce z super ciastami, z super kawą i bardzo fajną atmosferą. Zapraszamy serdecznie. Pozdrawiamy. Miłego dnia życzymy.
My również.
Dzięki.
Dzięki bardzo.